W styczniu dwa tysiące szesnastego roku doczekaliśmy się śniegu i korzystając z tej okazji, że zrobiło się tak pięknie i biało, chcielibyśmy w programach Echa Przeszłości wrócić raz jeszcze do czasów minionej wojny. Jako że styczeń, później luty, marzec tutaj na tych terenach pod Zgorzelcem, pod właściwie Lubaniem, to był czas bardzo krwawych zmagań, nalotów, niszczenia wzajemnie sobie pojazdów bojowych. Bardzo wielu żołnierzy obydwu stron tutaj ginęło. A dzisiaj jesteśmy w miejscu, które kiedyś nazywało się Haidehof. Była to część, taka, taki właściwie niewielki fragment osady przy Czerwonej Wodzie. Zachowały się fotografie, które ukazują ten majątek. Dość specyficzny to był rodzaj zabudowy, ponieważ posiadał taką charakterystyczną wieżę, na której wiatrak pompował wodę, rozległe zabudowania pod spodem. Postaramy się pokazać, co zostało z tego naprawdę pięknego niegdyś majątku w wyniku działań na początku wojennych, a później popadaniu w ruinę całości tego folwarku, wtedy kiedy nie było jego gospodarza. Właściwie czas takiego najbardziej intensywnego niszczenia tej wszystkich tych elementów zabudowy, czy przynajmniej rozpoczęcia taki, takiej procesu ruiny, zaczął się pomiędzy drugim a piątym marca czterdziestego piątego roku, kiedy to tutaj doszło do bardzo dramatycznych, zaciętych walk. Wtedy też tu w tym majątku Haidehof ukryła się grupa żołnierzy niemieckich. Przede wszystkim byli to młodzi chłopcy z pancerfaustami, którzy tutaj w zabudowaniach oczekiwali nadejścia falangi czołgów sowieckich. Doszło do bardzo intensywnych, krótkotrwałych zmagań. Wtedy też zginęło tutaj kilku tych młodych chłopców, a zostały uszkodzone, tak jak w materiałach źródłowych można się zorientować, cztery sowieckie T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć.
Teren majątku otaczał solidny betonowy płot, który był przygotowany właściwie na całym obwodzie zabudowań. Oczywiście, tak jak tutaj dzisiaj widać, niegdyś fragment tego parkanu uzupełniony był drewnianymi przęsłami. Za nimi stały zabudowania bardzo charakterystyczne i stało kilka takich urządzeń na owe czasy rzeczywiście ułatwiających życie, między innymi te wszystkie y, napędzane y, energią wiatru urządzenia, które pozwalają na przepompowywanie wody. Bardzo wiele było takich dodatkowych ułatwień wtedy, kiedy należało y, robić jakieś prace tutaj przy zbieraniu zbóż. Te wszystkie elementy wyposażenia oczywiście zostały zabrane stąd. Dzisiaj można znaleźć co najwyżej fundamenty poszczególnych budynków i postaramy się jeszcze je pokazać. Stojące tutaj zabudowania pozwalały na przygotowanie punktów oporu, zwłaszcza że wtedy, kiedy nacierały tutaj sowieckie czołgi, ziemia była rozmiękła i w zasadzie mogły one poruszać się jedynie bardziej utwardzonymi szlakami, drogami. I stąd też miejsca, w których zaczaili się żołnierze z pancerfaustami, były wybierane zarówno przy tych drogach, jak i pomiędzy zabudowaniami w taki sposób, żeby można było z bezpośredniej odległości trafiać wrogą maszynę. Dzisiaj łatwo jest też rozszyfrować, jak ten mniej więcej układ majątku wcześniej, zanim była wojna, wyglądał. No niestety zostały po nim tylko betonowe fragmenty yy, tych wszystkich najniżej położonych części zabudowań, jako że górne części były robione w taki sposób, żeby przypominały trochę budownictwo takie szachulcowe. Oczywiście to wszystko jest zachowane na starych fotografiach tego majątku. Warto dzisiaj chociażby zobaczyć, gdzie zostały elementy tego technicznego wyposażenia, o którym wspominałem wcześniej. Jest głęboki dół, w którym stała, w którym była umieszczona studnia. Z tej studni oczywiście za pomocą specjalnych urządzeń tłoczono wodę na potrzeby zarówno tutaj mieszkańców, jak i wszelkiego rodzaju no, tego dobytku, który posiadano żywego, a więc zwierząt gospodarskich. No, żeby te wszystkie ruiny dokładnie obejrzeć, trzeba sporo czasu, natomiast warto pomyśleć sobie, że wtedy, kiedy tylko te nieliczne, potężne drzewa rosły tutaj, no teren był malowniczy, otoczony lasem, otoczony różnego rodzaju ciekawymi takimi miejscami przyrodniczo. No dzisiaj to jest całkowicie zrujnowany teren. Oczywiście budowniczowie tego kompleksu nie przewidywali tutaj jakich specjalnych walk i nie dlatego te okienka, które przypominają właściwie punkty gotowe już oporu, tak wyglądają, jak wyglądają. Natomiast rzeczywiście stąd roztacza się bardzo dobry widok, a przy okazji, jeżeli ktoś tutaj był strzelcem, to był chroniony no, taką prawie czterdziestocentymetrową warstwą betonu i stąd też obrona oparta na takich właśnie miejscach no, mogła być skuteczna i bardzo długo prowadzona. W ogóle zastanawia rozległość tych zabudowań i technika, jaką wykorzystano do ich wylania. To jest beton zbrojony, bardzo grube, na przykład tutaj mur, jeden z tych wewnętrznych, ma prawie sześćdziesiąt centymetrów grubości. Można przejść na drugą stronę. I dalej znowu są te okienka, a obok piwnice, które na pewno służyły do przechowywania różnego rodzaju materiałów gospodarskich, zapasów żywności. Czyli można sobie wyobrazić, dlaczego akurat to miejsce w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku no, było chwilowym zarzewiem bardzo krwawej walki.
Po studni, która stanowiła taki punkt zaopatrzenia w wodę gospodarstwa całego, no zostało potężne wgłębienie. Prawdopodobnie część cembrowiny została w górnej, tej, w górnym fragmencie wybrana, no reszta się osunęła i w tej chwili śladu nie ma po tych wszystkich utwardzeniach, które miały tutaj kiedyś na ściankach miejsce tego otworu. Oczywiście w pobliżu gdzieś musiała stać ta wieża, prawdopodobnie gdzieś tutaj, która pompowała wodę stąd, a w okolicy wystarczy rzucić okiem teraz, kiedy jest śnieg, trochę oczywiście on maskuje pozostałości ruin, ale widać, gdzie są takie kępy wyższe gruzów, tam stały jeszcze inne budyneczki towarzyszące temu folwarkowi. We wszystkich niemal gospodarstwach poniemieckich, przynajmniej tych większych, zawsze można znaleźć silosy. Były to betonowe takie kadzie ogromne, dzielone na kilka komór, w których przechowywano tak zwaną kiszonkę. Była to pasza, którą skarmiano zimą zwierzęta, bardzo wartościowa pasza. Oczywiście te silosy posiadały w trakcie, kiedy je użytkowano, pokrywy i ta ilość, która tutaj mogła się zmieścić, wystarczała przynajmniej na część zimy, a oczywiście wtedy, kiedy brakowało takiej karmy, tej tak zwanej kiszonki, korzystano również z innego rodzaju pokarmów dla zwierząt gospodarskich. To są ciekawe relikty dawnej gospodarki na tym terenie. One świadczą o bardzo dobrze zorganizowanym sposobie wykorzystania różnego rodzaju tych płodów rolnych, które później w taki sposób właśnie konserwowano i magazynowano.
Teren, który zajmował majątek jego zabudowania, był naprawdę rozległy. Wjeżdżało się kilkoma specjalnymi bramami. Między innymi jedna z nich stoi w dużym oddaleniu od wszystkich zabudowań. Nie udało się złomiarzom wyrwać tego zawiasa, a warto zwrócić uwagę na taką konstrukcję tego słupa. Na dole ma specjalny taki pochyły fragment, też betonowy po obydwu stronach. Po prostu chodziło o to, że wozy nadjeżdżające, żeby po prostu kołami nie uderzały w to, gdyby za blisko podjeżdżały do, do bramy, osuwały się po tym i mogły dalej wjechać. Ciekawa jest rzecz, patrząc na ten jedno, jedno z tych zdjęć, że wokół zabudowań był płaski, gładki teren. Tak w istocie było. Te wszystkie drzewa, które tutaj rosną, to są samosiejki, które na przeciągu minionych lat no, samotnie tutaj, samoistnie tutaj powstawały, rozsiewały swoje nasiona i kolejne rosły. Warto też powiedzieć o czymś jeszcze. Stan, w jakim dzisiaj, po tylu latach, znajdują się ruiny, to nie jest efekt wojny, to jest efekt procesu, który toczył się później po wojnie. Zabierano stąd pojedyncze elementy wyposażenia, ponieważ majątek był daleko od wsi, ludzie bali się tutaj sami mieszkać, nie było gospodarza i to, co było przez wojnę tylko częściowo uszkodzone, zostało ostatecznie zniszczone w czasie upływu minionych lat. Czerwona woda ma też swoją tajemnicę związaną z ostatnimi miesiącami drugiej wojny światowej. Otóż według słów jednego z gestapowców, Kurta Heinemeiera, gestapowców, którzy pracowali w Krakowie, kiedy był przesłuchiwany przez U B, stwierdził, że właśnie tutaj przywieziono część dokumentów krakowskiego gestapo i zatopiono przy cegielni. Dzisiaj ta cegielnia wygląda zupełnie inaczej, śladów właściwie nie ma po większości jej hal. Tak wyglądała wtedy, kiedy miały tutaj trafić dokumenty. Stało się to prawdopodobnie w ten sposób, że przywieziono część przynajmniej wagonami, które można było podstawić aż na teren samego zakładu. Rozładowano tam. Zresztą po wojnie znajdowano spore ilości tutaj maszyn do pisania, również jakichś takich elementów zapięć od segregatorów, co miało świadczyć o tym, że część tych dokumentów po prostu tu była spalona. Te zeznania Heinemeiera wskazują na to, że rzeczywiście w tej cegielni czy w tych wyrobiskach mogą nadal leżeć zatopione elementy, przynajmniej te, które były zabezpieczone w miarę dobrze przed wilgocią dokumentacji krakowskiego gestapo.
Żeby prześledzić, co da- działo się dalej po minięciu majątku Haidehof, który w tym miejscu mniej więcej się znajduje, przygotowałem taki zarys linii rozgraniczającej wojska sowieckie od wojsk niemieckich w dniu trzeciego marca. Po tej stronie oczywiście nacierają Sowieci, tutaj bronią się hitlerowcy. Łatwo zauważyć, my znajdujemy się w tym miejscu tutaj. Cały ten pas przygotowany był do obrony przed nacierającymi wojskami, a bardzo ważnym dla Rosjan punktem była Wilcza Góra. Dzisiaj chyba ona takiej nazwy nie ma, niegdyś to był Wolfsberg, czyli Wilcza Góra. I stąd między innymi radiostacje namierzały ogień dla ciężkiej artylerii sowieckiej, która okładała te okopy potężnymi nawałami ognia. Zobaczymy, jak dalece da się to pokazać dzisiaj, te okopy zaśnieżone, ale być może dzięki temu będą one nawet lepiej widoczne niż wtedy, kiedy śniegu nie ma. To jest właśnie zarys tej transzei. Po wielu latach, jakie minęły od walk na tym terenie, okopy są nadal bardzo dobrze widoczne i ciągną się na drugą stronę szosy. Warto wspomnieć o miejscu, w którym niegdyś stała gospoda Taubentränke, pod którą grupowały się tym razem niemieckie czołgi przed kontruderzeniem w kierunku Czerwonej Wody. Gospody Taubentränke też nie ma, nie ma zabudowań, które były poza nią, ale warto zobaczyć, ile jeszcze tutaj majątków czy takich ciekawych miejsc ze względów gospodarczych zostało zniszczonych. Ponieważ okolice szosy były odkryte, dlatego też wszystkie zabudowania, jakie po drodze się mogły znaleźć, zostały wykorzystane na krótki czas jako szczególne punkty niemieckiego oporu. Między innymi tak było też tu w tym majątku, który to bardzo szybko został przez Sowietów zajęty. Tak jak wspominałem wcześniej, ostrzał był prowadzony również z rejonu takiej wyżki, takiej pod, takiego podwyższenia terenowego nazywanego e, Wilczą Górą. Dzisiaj, tak jak i po Haidehofie, również i po tym majątku zostały tylko gruzy.
Trudno powiedzieć, czy prawdą jest, ale tak można się zorientować, analizując pewne dokumenty z czasów marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, że ponieważ nie był to też majątek zbyt poważnie na początku uszkodzony, to później po przesunięciu się frontu urządzono tutaj doraźny punkt opatrunkowy. Czy jest to prawda? Trudno powiedzieć. Tak to brzmi przynajmniej z tych dokumentów, które gdzieś tam krążą, ale nie są do końca wiarygodne jako materiały źródłowe. Zabudowania tego majątku znacznie różnią się od Haidehofu, chociażby sposobem wykonywania fundamentów. Tam większość budynków była wylana z betonu. Tutaj, jak można zauważyć, są to fundamenty wykonywane z takich bloków piaskowca. Cała ta część budyneczku takie właśnie ma przyziemie. Są też tutaj w dużej ilości wykorzystywane cegły. No, można się zorientować, że są to wytwory sprzed wielu, wielu lat, podczas gdy w Haidehofie jednak te wszystkie materiały budowlane były wykonywane już z wielką, większą precyzją i po prostu ten majątek był znacznie wcześniej powstał tutaj, co jednak nie miało znaczenia w czasie, kiedy tędy przechodził front. W podobny sposób ucierpiał jak i Haidehof. O ile w miastach ślady wojny bardzo często są praktycznie już niedostrzegalne, ślady ostatniej wojny światowej, o tyle w lasach tutaj koło Czerwonej Wody, w miejscach, gdzie toczyły się walki w lutym, marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy to odbywał się ostatni z takich większych zwrotów armii hitlerowskiej, który często, podkreślam to, nazywany jest w literaturze ostatnim zwycięstwem trzeciej Rzeszy, to tych śladów tutaj w lasach nie brakuje. Warto jednak pomyśleć w takich właśnie miejscach o tym, że tu kiedyś żyli, pracowali, cieszyli się życiem ludzie. Dzisiaj są to sterty gruzów porośnięte krzewami. Właściwie w lecie są na tyle niedostępne, są tak pokryte zielenią, że z zewnątrz trudno dopatrzyć się, gdzie te budynki stały. A w tej chwili jesteśmy w pozostałościach po, jednych, po jednym z głównych zabudowań tego terenu. To był dom mieszkalny. No oczywiście niewiele zostało z tego, co ludzie ci tutaj kiedyś posiadali. W zasadzie czasami można znaleźć resztki wyposażenia, jakiś ceramik, jakieś inne rzeczy, ale to jest wszystko.
Wzniesienie Wilcza Góra pozwalało na wgląd na pobliską szosę, która doskonale jest stąd widoczna, mimo tego, że w międzyczasie wyrosły tutaj nowe drzewka, powstał młodnik. Stąd też można znaleźć tutaj sporo takich wnęk, które wykorzystywane były przez najpierw Niemców, później przez Sowietów, chociaż bardzo duża ilość tych takich wykopów, rozkopów, no, świadczy o tym, że niekoniecznie wszystkie one miały związek z walkami w tym rejonie. Niemniej na pewno część transzei pochodzi z okresu właśnie marca, bądź jeszcze wcześniej przygotowanego takiego pasa obronnego z lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Ziemia dolnośląska ma bardzo wiele takich miejsc, gdzie jeszcze przez całe lata w lasach będzie można znaleźć zarysy transzei, gdzie będzie można znaleźć zrujnowane gospodarstwa, majątki. Taki ślad pozostanie jeszcze na długo po drugiej wojnie światowej, a ci, którzy interesują się militariami, z pewnością doskonale wiedzą, że ta ostatnia wojna światowa była przede wszystkim dlatego tak krwawa, ponieważ ścierały się nie tylko z sobą dwie czy kilka potęg militarnych, ale też systemów, wartości, różnych y, sposobów postrzegania świata. Niestety wszystko to kosztowało życie milionów ludzi i dzisiaj, chodząc po śladach takich walk, na pewno trzeba pamiętać, że gdzieś tutaj ciągle leżą szczątki żołnierzy, które nie zostały wydobyte z mogił polowych i, i, i będą jeszcze przez całe lata na pewno anonimowymi miejscami pochówku.